Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali słuchacze i drodzy sympatycy kanału Tuba Cordis. Siedzę ci ja sobie w parku w Solankach w Inowrocławiu w towarzystwie generała Władysława Sikorskiego. Dlaczego akurat tak? No, ponieważ rzecz będzie między innymi o żołnierzach wyklętych, inaczej niezłomnych. No takiego pomnika w Inowrocławiu chyba nie ma. Natomiast jest tutaj w Solankach pomnik właśnie generała Sikorskiego w latach 39-43, naczelnego wodza na uchodźstwie. No i w mundurze polskim, prawdziwie takim przedwojennym generał, który był naczelnym wodzem, no jest też, symbolizuje tę naszą walkę o niepodległość. No i dobrze się stało, że mogę w jego towarzystwie tutaj w paru słowach się do was, kochani, zwrócić. A dlaczego akurat dzisiaj ten temat? Ponieważ w sobotę 30 listopada no, byłem na chwilę w Bydgoszczy, przyjechałem, ponieważ mnie o to proszono. Tam w kościele ojców jezuitów otrzymałem srebrny medal kapitana Romualda Adama Rajsa, pseudonim Bury Burego. I tutaj mam taki właśnie certyfikat, tak? Certyfikat, pozwolę go sobie odczytać. Srebrny medal kapitana Romualda Rajsa Burego dla księdza prałata doktora Romana Kneblewskiego w dowód uznania za dużą aktywność w utrwalaniu prawdy historycznej i pamięci kapitana Romualda Rajsa Burego oraz propagowanie etosu żołnierzy wyklętych. Podpisali członkowie kapituły tego medalu, czyli doktor inżynier Romuald Rajs, syn kapitana Burego, prezes Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Koło Pomorskie pan Józef Żernicki i profesor doktor habilitowany nauk medycznych Roman Kocbach. No, <clears throat> chciałem się, kochani, pochwalić tym właśnie odznaczeniem, tym medalem. O, tak ten medal wygląda, ponieważ bardzo sobie cenię opinię tych właśnie członków kapituły i tego środowiska. Bardzo się cieszę, że właśnie oni mi przyznali to odznaczenie, że a przez to wyrazili uznanie dla mojej działalności medialnej. Staram się jak mogę służyć Panu Bogu i Polsce za pomocą mediów, utrwalać tradycyjne, odwieczne nasze wartości za pomocą nowoczesnych środków, tak rozumiem zresztą również nową ewangelizację, którą wolę robić, niż o niej mówić w nieskończoność. No i cieszy mnie, że właśnie spotkałem się z uznaniem ze strony tego środowiska, które szanuję i które sobie cenię. A jeżeli inni, gdyby ci inni, którzy właśnie, którym się nie podoba moja medialna działalność, którzy by mi chcieli za wszelką cenę zamknąć usta, przyznali takie odznaczenie, to byłoby mi raczej wstyd, niż bym się cieszył. Tak czuję się rzeczywiście wyróżniony. Ta uroczystość w kościele no, była piękna, dla mnie to było bardzo wzruszające. Najpierw była prelekcja na temat kapitana Rajsa Burego, no potem to wręczanie odznaczeń. Wiele znajomych twarzy, tam wielu znajomych, prawda, właśnie takich wypróbowanych już polskich patriotów i zaznaczam w najlepszym rozumieniu nacjonalistów, czyli tych, którzy kochają ojczyznę i naród. I teraz pytanie, czy taka uroczystość właśnie patriotyczna czysto, z wręczaniem odznaczeń powinna się była odbyć właśnie w kościele, w świątyni? No bo to się w kościele ojców jezuitów w Bydgoszczy odbyło, miało miejsce. Jak najbardziej tak. Dlaczego? Po pierwsze, ci żołnierze wyklęci, ci nasi polscy patrioci i nacjonaliści byli jednocześnie gorącymi katolikami. Oni rzeczywiście się modlili, to byli ludzie wierzący. Jest zdjęcie właśnie kapitana Romualda Rajsa, jak prowadzi oddział wojska przy wyjściu z kościoła po mszy świętej. No oni jak mogli, to uczestniczyli we mszy świętej. Jeżeli to było możliwe, to ryzykując wiele, udawali się do kościoła. A jeżeli niemożliwe było w kościele, a mieli kapelana, to uczestniczyli w polowej mszy świętej gdzieś w lesie. I to uczestniczyli bardzo pobożnie, tak jak Pan Bóg przykazał, wielbiąc swego Boga na kolanach. Ci ludzie również odmawiali różaniec chętnie, modlili się i to modlili się szczerze. Te ryngrafy, które mieli żołnierze wyklęci z Narodowych Sił Zbrojnych, na przykład na mundurach ryngrafy z Matką Bożą, to nie była jakaś czcza dekoracja, jakby niektórzy chcieli. Przeciwnie, było to wyrazem najwyższego, gorącego kultu Matki Bożej i ufności pokładanej w Panu Bogu. Dlatego oni zasługują, ich pamięć o nich zasługuje na uobecnienie w Kościele.
Po wtóre, Kościół głosi dekalog jako najważniejszą instrukcję życia. Jak postępować, żeby żyć, żeby zachować życie, żeby zachować wolność, a nie przepaść, nie zginąć marnie. To jest 10 przykazań. I jest jedno przykazanie, jedyne, z którym wiąże się obietnica, i to obietnica długowieczności. To jest przykazanie czwarte. Czcij ojca swego i matkę swoją, i dalej w oryginale w Piśmie Świętym jest, abyś długo żył na ziemi, którą Pan Bóg twój daje tobie. Żebyś długo żył na ziemi. Tu nie chodzi tylko o długie życie osobnicze, tu chodzi również o zachowanie tożsamości, o to, żeby trwać w łączności ze swoimi korzeniami, nie dać się wykorzenić, nie dać się odciąć od własnych korzeni. Jeżeli zachowujemy naszą polską, naszą katolicką i polską tożsamość, tę samą, którą pielęgnowali nasi przodkowie, to żyjemy życiem takiego drzewa, którego większość stanowią korzenie. Wyrastamy z jakichś korzeni i wtedy nasze życie jest przedłużone zarówno o życie naszych przodków, tych wszystkich, którzy wykrwawiali się dla Polski i dla niej przelewali pot, również dla niej żyli, oraz o długość życia naszych potomków, którym to wspaniałe dziedzictwo, ten bezcenny skarb przekażemy. Dlatego jak najbardziej w Kościele jest miejsce na kultywowanie pamięci narodowej, na kultywowanie, na krzewienie, na troskę o pamięć o naszym wspaniałym dziedzictwie i także powinniśmy kultywować pamięć naszych wielkich bohaterów, do których zaliczają się właśnie żołnierze wyklęci, a niezłomni jednocześnie, prawda? Wyklęci przez komunistów, wyklęci przez władze okupujące nasz kraj. To była sowiecka okupacja, ale niezłomni w swoim działaniu, za co ich niezmiernie cenimy, za co jesteśmy im wdzięczni. Ta pamięć właśnie, ta troska o to i wręcz konieczność obrony dobrego imienia naszych bohaterów. To jest realizacja właśnie czwartego przykazania, nie mniej, nie więcej. Gdybyśmy nie bronili, gdybyśmy pozwolili oczerniać w dalszym ciągu naszych bohaterów narodowych, pomniejszać nasze narodowe dokonania, mieszać z błotem wszystko to, co nasze polskie, to, co ojczyste i narodowe, sprzeniewierzalibyśmy się właśnie czwartemu przykazaniu Bożemu. Zatem czcijmy naszych ojców, naszą świętą Matkę Polską, abyśmy długo żyli na ziemi, którą Pan Bóg daje nam. W tym wypadku nam, katolikom, Polakom.